seven nine Baker, we're getting the flag down on the disturbance pole. Shots fired! Shots fired! Shots fired!
Come here, come here, sweetheart, come here, come here. There's another
Oto momenty, w których funkcjonariusze dokonali niesamowitych poświęceń, aby ratować ludzkie życie. Zacznijmy od pierwszej sprawy, gdzie funkcjonariusz mimo postrzału w nogę nadal próbował chronić innych.
No. Trav, go sit down.
I'm good, man.
I know you're good. Sit down.
piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku funkcjonariusz z Denver ścigał pieszo podejrzanego o napad z bronią w ręku, jednocześnie zapewniając bezpieczeństwo osobom postronnym.
What are you saying?
Right here, and you got a gun.
seven nine Baker, we're getting the flag down on the disturbance pole. Shots fired! Shots fired! Shots fired!
I need a tourniquet now.
I have an officer hit in the leg. Give me cars here. Code ten. Trav, I got you. I got you.
Watch out. He's moving still. He's moving still. seventy-nine Baker, start ambulance code ten. I'm hitting the leg.
Step up, step up. Lift your foot up, bud. I got you, dude. You're okay.
seventy-nine Baker, he's gonna be in the five hundred block, uh, right in front of a silver Jeep. He's still moving. Um, my partner's putting my tourniquet on right now, so I'm not able to uh, get him into custody yet. Uh, mark this time for tourniquet time. The black male, um, he apparently just robbed the seven eleven. He still has the cash register in hand.
Get down. I got him. Get down.
Okay.
Back. Get back.
I'm good. I'm not, I'm not leaving this guy, dude.
I've got him, Trav.
Gdy funkcjonariusz ścigał podejrzanego o napad, podejrzany otworzył ogień, strzelając do funkcjonariusza Travisa Lloyda, raniąc go w nogę. Podejrzany oddał w sumie pięć strzałów, raniąc również osobę postronną w stopę. Mimo że funkcjonariusz został postrzelony, nie wycofał się z miejsca zdarzenia. Zamiast tego zajął się rannym przechodniem.
What's that? You guys got shot? Your mom got shot? Where'd you get, where'd you get shot, ma'am?
Right here.
Okay, hold pressure, okay? Hold pressure, okay?
Yes, I'm talking to an officer right now.
I'm shot too, so. You guys are all okay, though?
Yeah. Okay, thank
Okay.
How's that tourniquet holding?
It's fine, I got it. All right.
Hold tight pressure, okay?
Did he get away?
No. Trav, go sit down.
I'm good, man.
I know you're good. Sit down.
Podczas strzelaniny oficer Lloyd strzelił trzynaście razy, trafiając podejrzanego w klatkę piersiową, który ostatecznie zmarł. Lloydowi nie postawiono żadnych zarzutów w związku z incydentem, ponieważ próbował chronić innych. Kolejny funkcjonariusz, próbując uratować kobietę przed mordercą, został sam postrzelony. siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku funkcjonariusze policji w Houston odpowiedzieli na wezwanie do włamania do domu.
What's going on? What's going on? Hey, let me see your hands! Let me see your hands! Let me see your hands!
Come here, come here, sweetheart, come here. Come here.
Let me see your hands! Get, get on the ground, get on the
Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze skonfrontowali się z dwoma podejrzanymi wewnątrz domu. Gdy jeden z podejrzanych, zidentyfikowany później jako trzydziestoośmioletni Michael Perez, był aresztowany, drugi podejrzany, zidentyfikowany później jako trzydziestopięcioletni Reynold Perez, wyłonił się z zaplecza i zaczął strzelać do funkcjonariuszy.
What's going on? Hey, let me see your hands! Let me see your hands! Let me see your hands!
Come here, come here, sweetheart, come here. Come here. There's another one.
Anyone else?
Oficer Durfee został postrzelony w nogę, ale zdołał odpowiedzieć ogniem. Następnie został przewieziony do szpitala z raną postrzałową niezagrażającą życiu. Reynold Perez został oskarżony o napaść na funkcjonariusza publicznego, napaść z bronią i bezprawne posiadanie broni. W następnym materiale oficer płaci wysoką cenę, tracąc nogę na służbie. Policja w Modesto uzyskała nakaz przeszukania domu, gdy podczas przeszukania oficer Michael Rokaitis spotkał coś, czego nigdy by się nie spodziewał.
And that mattress is gonna get in the way.
Like smoke in there?
Uh, small little pocket door to the right.
You take it with three?
Oh yeah.
All right.
It's gonna be slow.
Your team.
I need someone to pick up that door to the right.
I'm gonna pick that door up and Davies will go to the left.
Right.
White, shots fired.
Podczas przeszukania podejrzany otworzył ogień do policji, trafiając funkcjonariusza. W akcie heroizmu inny funkcjonariusz osłonił ciało Michaela i odpowiedział ogniem, jednocześnie odciągając go w bezpieczne miejsce. Materiał filmowy z innej kamery pokazuje również funkcjonariuszkę odciągającą Michaela w bezpieczne miejsce.
Shots fired.
Give me pressure. Give me pressure. Give me pressure.
Hang on. Hang on.
Right here.
Oh.
Show me your hands!
I got you, buddy. I got you, buddy.
I got it.
I got you, buddy.
Harder.
Okay.
Is suspect down? We don't know.
I need one for Mikey. He's shot in the stomach.
Get us a shield in here. Get back. Keep those hands up. All right.
Podejrzany został oskarżony o trzykrotne usiłowanie zabójstwa funkcjonariusza policji oraz wielokrotne naruszenie przepisów dotyczących broni. Funkcjonariusz Michael Rokaitis przeszedł siedem operacji od czasu strzelaniny, w tym jedną amputację części prawej nogi. Spędził dwanaście dni na oddziale intensywnej terapii, ale obecnie jest w stabilnym stanie.
I was absolutely terrified. It felt like getting hit by a baseball bat in my stomach. The only other thing on my mind was my wife and daughter. Uh, that was the most important thing for me in that moment. I didn't think much about losing a leg. I was happy to be alive.
Michael powrócił do pracy, ale obecnie jest przydzielony do pracy biurowej. Kolejna funkcjonariuszka straciłaby życie, gdyby nie jej szybkie działania. dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, około godziny ósmej czterdzieści cztery, funkcjonariuszka Erika Ureja znajdowała się w pobliżu torów kolejowych, kiedy zauważyła mężczyznę na wózku inwalidzkim, który wydawał się utknąć na torach.
One out of one. I'll be out with the mail stack on the tracks, trying to get him out. Go on, can you get up? Get up, get up, get up, get up, get up, get up! Ah! Move! One out of one! I need an ambulance now!
Gdy pociąg zaczął się zbliżać, funkcjonariuszka Ureja zdołała wyciągnąć mężczyznę z wózka inwalidzkiego i oboje upadli na ziemię. Mężczyzna doznał urazu nogi, który został natychmiast opatrzony przez funkcjonariusza Delgado, który przybył na pomoc. sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna został następnie przetransportowany do lokalnego szpitala na leczenie. Na szczęście mężczyzna przeżył. W kolejnym materiale dwóch bohaterskich funkcjonariuszy wykonuje niewiarygodny wyczyn, aby uratować człowieka. dwunastego września dwa tysiące dwunastego roku Nicole Miran i Anthony Gross odpowiedzieli na doniesienia o nieregularnej jeździe pick-upa w Mount Clement. Oficer Gross prowadził pojazd patrolowy, podczas gdy funkcjonariuszka Miran próbowała porozumieć się z kierowcą pick-upa, który wydawał się być oszołomiony i nie reagował. Gdy kierowca na krótko zaciągnął hamulce, funkcjonariuszka Miran wspięła się z siedzenia pasażera jadącego pojazdu patrolowego do pick-upa.
Roll the back window down all the way. Roll it down. Stop. Stop the vehicle. Stop. There you go. There you go. Stop. Stop. Yeah. Yeah. Stay there. Stay there. Stay there. Stay there. Where's your park? You good? You okay? Is this park? You good? Are you diabetic?
Na miejsce zdarzenia została wezwana straż pożarna do wyciągnięcia kierowcy z pojazdu, który następnie został przewieziony do szpitala, a jego rodzina powiadomiona o zaistniałej sytuacji. Wygląda na to, że kierowca doznał urazu. Na szczęście dwóch bohaterskich funkcjonariuszy było na miejscu, aby go uratować. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał.